Hej, hej, hej! To jest ta właśnie druga książka autorki, która była wydana szóstego października dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Bardzo, ale to bardzo dziękuję, że mogłam ją zrecenzować. Właśnie dziękuję autorce, pani Marty Nowik. A książka jest z wydawnictwa, wydawnictwa Novae Res, <laughs> bo ja mam ją do recenzji właśnie od samej autorki, widzicie. I mam tu dla Was najpierw cytat. Dziś nie czwartek. W czwartki obiecali, że będą mnie zawsze odwiedzać. Nie przyjechali ani razu. Ani jednego razu. Słuchajcie, muszę Wam to powiedzieć. Zanim do niej zasiądziecie, pomyślcie, czy na przykład nie macie czegoś na sumieniu, albo czegoś lub kogoś, komu na przykład coś obiecaliście, a nie spełniliście swojej obietnicy. Bo jeżeli coś lub ktoś wciąż na coś od Was czeka, to ta książka dobitnie Wam o tym przypomni. Otworzy to, co na pewno byście chcieli, żeby zostało nadal zamknięte. Przypomni Wam to, o czym zawsze chcieliście nie pamiętać. Moim zdaniem ona jest takim sumieniem, którego autorka, mm, któremu pomogła trochę dojść do głosu, pozwoliła jakby mu przemówić. No myślę, że właśnie ten tytuł dobitnie oddaje jej przekaz. W całej opowieści, chociaż ludzi, o których tutaj będzie wspomniane, jest naprawdę dużo, przewijał się będzie motyw samotności, miłości, no i śmierci. Autorka za pomocą każdego z postaci ukazuje, jak wielka i niezrozumiana dla niektórych jest miłość. Można tutaj zakochać się będąc bardzo młodym i bardzo starym. Do niektórych miłość przychodzi pod postacią nienawiści i wiecznego przekomarzania się. Wiecie, według innych ludzie z ośrodka się nie lubili, bo ciągle sobie dogryzali. Według nich okazywali sobie sympatię i podarowali czas, czyli tak jakby siebie nawzajem, gdyż no, nikt inny z rodziny do nich nie przychodził. Kiedy zaś ona odeszła, on nie pozostał jej dłużny. Wiecie, według innych osób kochać można tylko ludzi, jednak nic nie stoi na przeszkodzie, żeby pokochać na przykład zwierzę, które będzie obecne w każdej naszej chwili życia. I kiedy dopadnie je cierpienie i choroba, bardzo pragniemy mu pomóc. Trzeba zawsze się śpieszyć, żeby no, nie było zbyt późno, a w razie czego, żeby móc pokochać kogoś innego, kto wypełni właśnie tą lukę po jego stracie. Wiecie, czasami ktoś rezygnuje ze swoich marzeń, gdyż nagle dopadają go niepotrzebne wyrzuty sumienia. Będąc niepełnosprawnym, nie chcemy dalej funkcjonować. Brakuje nam wtedy kogoś, kto pokaże, że wcale tak nie musi być. Wiecie, jest tu również opowieść o najpiękniejszej miłości matki do dziecka. Miłości niezniszczalnej, nawet wtedy, kiedy zamiast na stare lata opieki, ona oferuje nam ośrodek dla ludzi starszych. Miłości tak trwałej, że istnieje nawet wtedy, kiedy ten cud świata nigdy nas nie odwiedzi.
Wiecie co? Wzruszenie na kartach tej książki tak naprawdę jest jak tlen. Bez niego nie da się przez nią przejść. A o ile właśnie ta poprzednia książka autorki nieco mniej mnie urzekła, to teraz podarowałabym jej kwiat róży w podziękowaniu za tak piękne i kruche i ulotne chwile, które uwieczniła na kartach tej książki. Mega, mega pozycja, strasznie się przy niej wzruszałam. Bardzo dużo rzeczy przy niej myślałam i, i czasami po prostu było mi tak ciężko, smutno, że powiedziałam sobie nie, ja nie jestem w stanie dalej jej czytać. Ona tak bardzo boli, czytanie jej boli, rozkwasza z nas to wszystko, też mówię. Uprzedzam, że jeżeli macie coś na sumieniu, jeżeli jest coś, czego nie zrobiliście, to ta książka tak mocno wam to przypomni, wypomni, wzniesie, że tak powiem, żebyście zobaczyli, że pamiętasz, obiecałeś, obiecałaś i nie zrobiłaś tego. Więc na co czekasz? Mega, mega opowieść. Naprawdę, to jest kolejna pozycja, której dałabym milion na dziesięć. Bardzo, bardzo i z całego serca Wam ją polecam. Pióro ciepłe i mega przemawiające do sumienia, do naszych myśli, do naszych wyobrażeń i do tego wszystkiego, o czym nie chcieliśmy myśleć. To niestety przy czytaniu to wszystko powróci. Także jeżeli macie ochotę na rachunek sumienia, to ta książka będzie dla Was idealna. I nieważne dla jakiego wieku. Czy stary, czy średni, czy młody, niech każdy ją przeczyta, bo jak to wiadomo, miłość przychodzi w najmniej odpowiednim momencie. Nieważne ile masz lat. Bardzo Wam książki polecam i żegnam się z Wami. Do usłyszenia. Pa, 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 pa.